Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu montaż instalacji gazowej do Volkswagena Tiguana. Auto z silnikiem dwa zero, e, wersja T S I, czyli bezpośredni wtrysk, auto dwustukonne, dwa tysiące dwunasty rok produkcji tego auta. Założyliśmy tutaj instalację K M E Sky Direct i przejdźmy może do pokazania poszczególnych podzespołów instalacji gazowej. Z lewej strony w głębi reduktor A C Stack dwieście pięćdziesiąt, filterek fazy ciekłej wraz z zaworem bezpieczeństwa, filterek fazy lotnej, czujnik ciśnienia i temperatury gazu. Pod pokrywą mamy wtryskiwacze Barracuda, wersja sto trzydzieści na pojedynczym montażu. Ładnie się nam chowają tutaj pod pokrywę. Komputer sterujący jest pod szybią, no niestety go nie zobaczymy z tego względu, że to jest wszystko zabudowane. Przełącznik, przełącznik w schoweczku koło kierownicy, tutaj na życzenie klienta został ukryty. Wlew, wlew pod klapką w tym samochodzie wygląda w ten sposób. Oczywiście z dokrętką mieści się bez problemu najmniejszego. I zbiornik. W tym przypadku sześćset osiemdziesiąt na sto osiemdziesiąt wysokości zbiorniczek mamy. Płaski, a szeroki. Maksymalny zbiornik, jaki można użyć do tego samochodu tak naprawdę bez podnoszenia praktycznie podłogi, bo ta wnęka jest dość płytka. Cena, cena instalacji. W tym dokładnie przypadku jest to cztery tysiące dziewięćset złotych, z tego względu, że mamy dodatkowy koszt tego dopłata do tego zbiornika to jest sto złotych. Eee, mimo wszystko auto pali jedenaście litrów benzyny, spali około dwunastu litrów gazu plus około litr e, benzyny na każdym przejechanym sto kilometrów. Mimo wszystko na każdym tysiącu kilometrów oszczędzimy dwieście sześćdziesiąt złotych, pomimo tego, że to spalanie jest troszeczkę większe i dodatkowo jeszcze jest tej, tej benzyny. Na tym zbiorniku będziemy zasięg mieli około trzystu dwudziestu do trzystu pięćdziesięciu kilometrów na jednym tankowaniu, a zwrot nastąpi po około osiemnastu do dziewiętnastu tysiącach od momentu montażu. Więc biorąc pod uwagę, że auto pali, e, dodatkowo jeszcze tą benzynę i instalacja jest dużo droższa od takiego samochodu, ten zwrot też jest naprawdę szybki. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska.